Przyjechaliśmy, ale to jest chyba jakiś... To chyba handlarz jakiś jest, bo to na jakimś placu pełno aut. To jest jakiś chyba handlarz.
Może być.
Jakieś fury fajne. No, ale tam jest to, po co przyjechaliśmy. Ale on coś mówił, że on jest chyba już tuningowany.
No nie wiem, no coś też słyszałem, ale...
Że podobno przelot jakiś jest.
O, otwarty jest.
No to chodźcie, zobaczymy, zanim przyjdzie. O,
O, ale tu kurwi grzybem. Fajnie. Pewnie dodatkowa opcja jest. O, patrz, takie stare masażery na dupę. Nie no, fajnie, fajne.
Ej, ale zadzwoń do niego.
A jak coś, to my tutaj czekamy przy koniu już. Czekamy na pana.
Czekać, zaraz, zaraz dokończę i czekać.
Dobra.
Co to?
To, no, oglądamy.
To jest moje auto.
A na takich wozach się dorobiłeś tutaj elegancko.
No ja mówię, że panowie, to jest super wóz, bo po pierwsze, ja jestem dentystą, dentyści w słabych autach nie jeżdżą. To jest moje auto, to jest moje auto. Ostatnio gorzej trochę z kasą, więc moje najlepsze auto sprzedaję dla was.
A ile pan za to by chciał?
Słuchajcie, no myślę, że w tym stanie, jak on teraz jest, to spokojnie 15 mogę dostać na OLX-ie, na eBayu.
To jest
Dużo, dużo, dużo.
dużo, za dużo.
Kurde.
No ale patrz na to, chłopie, patrz. Przecież to są felgi oryginalne od nowości.
No w sumie tak.
To ja nie wiem, czy to jest zaleta ogólnie.
Teraz jest taki klimat, że właśnie jest taka moda na
Na
A.
rusty iron, old timery.
oldtimery. Oldtimery, no.
Nie no, ale tak poważnie, to z dychę możemy dać.
Drzwi działają, zamykają się, otwierają się. No nie, no 10?
Nie no, no.
10, panie, to ja córce zostawię. Córce zostawię i do ślubu sobie pojedzie. Eleganckie auto. Tu troszeczkę, o, tu trochę poprawić i jest super.
Dobra, to ja panu proponuję ostateczną propozycję. 12 i zabieramy go teraz.
12, ale to cegły zostają u mnie.
No dobra, dobra.
Dobra. To 12.
Ty, to jest jakiś wydech sportowy chyba.
Handlarz sobie robi zdjęcie z tym autem. Ja pierdolę, o co chodzi, stary?
Jak się fura sprawuje?
Kurwa, widziałeś tego drifta?
Dzień dobry.
Co masz w plecaku?
Co?
Co masz w plecaku?
Katalizator.
To jest przypadek akurat katalizator w plecaku.
Co robisz?
Robię wam układ paliwowy do Berlingu.
To jest otwarty.
Chcesz przyjść ocenić wóz?
Chętnie. Ale ma progi. Jest spalona. Chyba dobrze, dobrze wyjąłem. To jest dieselek?
Co?
Tak.
No. Ej, on zgnił w środku.
Co?
Zgnił.
No zgnił.
No to jest grzyb.
Huby tu rosną.
Ej, zrób nam chip.
No właśnie patrzę, czy to idzie po
Zrób nam tu chip tuning.
Serio?
To jest Duda box.
To jest jakiś chipbox, stary. To już było modzone, kurde.
Jo. No. To jest pęczyna jeszcze.
No.
To znaczy, że się mało psuł, bo stary mało kto maskę otwierał.
No tak, nie było po co.
No.
Kurek z oleju, ujebany z oleju, bo ktoś dolewał dużo oleju.
Może jajka jeszcze.
Dobra, Bugi, słuchaj. W końcu kupiliśmy kurwa projekt, nie? Trzeba coś stary wymyślić z tym autem. Trzeba coś z nim zrobić, bo no wygląda jak wygląda, może być ciężko. Ale ja myślę, że coś by się dało wykminić, wiesz, jakaś gleba, kółko.
Nie.
No co ty byś zrobił?
Musimy zrobić z tego safari.
Safari?
Auto offroadowe, safari, jodełka z przodu. No patrz, kurwa.
Ty, ej!
Ej, co wy kurwa robicie?
Co wy robicie?
Kurwa, dużo spadło? Co jest?
Sprzęgło.
Co sprzęgło? To ślizga się czy co?
Nie. Wpadło do ziemi i nie chce wstać.
A to do góry stopą musisz.
Właśnie nie. Ja jej robię stopą, a ona <laughs> wraca do domu.
A, ty spryciarzu. Kurwa, nie mamy sprzęgła, ale mamy dwójkę. Drifterzy z Polski.
Ja pierdolę, bez sprzęgła.
Bez sprzęgła.
Awaryjki może sobie włączę.
Nie, nie łączę, bo nie wiedzą, że jesteśmy zepsuci. Oni się nie mogą domyśleć. Oni nie są gotowi.
Musimy mieć, kurwa.
Jedziemy kurwa z paną po lewej stronie. Ej, patrzcie, tak się rusza kurwa bez tego. Tu jedyneczka, cyk, kurwa, jedziemy. Jeździliście tylko automatem w życiu, to tak się rusza, jak nie umiecie używać sprzęgła, dobra? Dawaj do jeziora jedziemy. <laughs> Jedziemy tędy jak coś. Kurwa, pa. Czy teraz będzie trzeba wyjechać? O tak, ruszanie bez sprzęgła to moje ulubione jest.
Idziemy na stację czy do garażu?
Dawaj, dawaj na... No albo jeden chuj w sumie.
Kurwa.
To na stację jedziemy, zgaduję. <laughs> Przeznaczenie tak chciało. Ileś powietrza się zgadza. Czekaj, puszczę muzykę. Żeby było lepiej. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Spierdalamy. Spierdalamy, spierdalamy. Dawaj, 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 kurwa, jedziemy. Ej, kurwa!
Oni uciekają.
Stój!
Oni uciekają.
Stój!
Co oni nam zrobili? Wypierdalać.
Ej, kurwa! O! No jest.